Witam wszystkich przyjaciele na Waylohr. Dziś pokażę, co robić, jeśli nie ma dźwięku na TV lub ekranie komputera z Windows. Najpierw trzeba sprawdzić ustawienia dźwięku. Tutaj koniecznie wybierz. Mam monitor MSI, tak. Wybierasz go, żeby dźwięk był odtwarzany przez niego. No, wybierasz swój ekran. Ale ja wrócę do swoich głośników. Jeśli to nie pomoże, trzeba szukać dalej. Menedżer urządzeń. W menedżerze urządzeń znajdź monitor lub dźwięk. Oto dźwięk, a tu będzie mój monitor lub telewizor. Kliknij prawym na nim, aktualizuj sterowniki, znajdź sterowniki, wybierz z listy i dalej. Następnie zainstaluj sterowniki dźwięku. Jeśli to nie pomoże, sprawdź kable i działanie głośników w urządzeniu. Jeśli fizycznie nie działają, to nie problem z oprogramowaniem, nie da się go naprawić. Z wami był Waylohr, wszystkim pa.